Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj odcinek taki troszeczkę, można powiedzieć, będzie e, ze wspomnień. Cofniemy się troszkę w czasie, bo jak widzicie odkopałem starą gierkę, e, która była dawno nieodpalana, a oczywiście mm, tutaj na ekranie obecnie przedstawia się nam Farming trzynaście. Tak, ta kultowa gierka, która dawno, dawno temu miała swoją premierę, e, jakoś tak ostatnio, można powiedzieć, wpadła mi w oko na dysku, że mam ją zainstalowaną i postanowiłem ogólnie sobie odpalić, przypomnieć stare czasy, zobaczyć, jak to się grało, powspominać i ogólnie jak najbardziej jestem pozytywnie zaskoczony. Mam oczywiście tam mody pościągane. No i co? No i gram sobie na takiej polskiej gospodarce, to jest bodajże mapa Kujawska Dolina. Fajny taki klimat, bo pola są takie, nie są malutkie, nie są jakieś też ogromniaste, więc mi to pasuje. Kiedyś też jakieś tam pojedyncze chyba odcinki, jak dobrze pamiętam, na pewno były odcinki, tylko już nie pamiętam, ile tam ich było dokładnie, ale to już mniejsza o większość. Pojawiło się tam kilka ich właśnie na kanale u mnie z tej trzynastki. Wysiądę sobie, niech tutaj sobie Bizon jedzie i sobie kosi, bo ładnie to wygląda w kamerze. Zobaczcie, pięknie cacy, jak Bizon sobie pędzi. Bizon gigant, rzadko spotykany bizon w farmingach, bo generalnie zazwyczaj są klepane z reguły albo pięćdziesiątki szóstki, albo rekordy, więc a gigant, no też oczywiście jakiś tam się pojawia, ale bardzo, bardzo rzadko. Teraz też nawet do dziewiętnastki widzę, że jakiś tam gigancik jakiś czas temu wyszedł, ale no jakoś zawsze czegoś mi w tych gigantach brakuje. A teraz przedstawię się moją bestią, czyli Ursusikiem, bo pewnie niebawem będzie pełny zbiornik w Bizonie, także trzeba będzie tutaj podjechać w inne miejsce. Albo no w sumie nawet możliwe, że się zmieści na jeden zbiornik, ale raczej pewnie skończy tutaj gdzieś w tych okolicach koszenie. Niech sobie chwilowo pracownik pojedzie, bo ja przed chwilą troszkę pokosiłem jeszcze zaczął, zanim zacząłem nagrywać. Także e, wystarczy mi na chwilę obecną tego koszenia. Tak fajnie jest, powiem wam, odpalić po jakimś czasie, takim dłuższym, e, tą trzynastkę i, i fajnie tak sobie pograć, powspominać właśnie, bo ja mega dużo godzin przegrałem w tą trzynastkę i na singlu, i na multi z kolegami, więc po prostu powiem wam szczerze, że no dla mnie będzie zawsze <laughs> taki sentymentalny ten Farming trzynaście. Niestety nie jest to już ta wersja oryginalna, którą miałem na płycie, bo niestety płyta mi się uszkodziła i jest to wersja ze Steama kupiona jakiś, no, długi czas temu na Steamie właśnie. Eee, Teraz chyba, bo mój znajomy chciał kupić, sobie też powspominać, ale już widzę, że chyba nie ma dostępu z tego, co mi mówił, do tej trzynastki, już nie jest dostępna w sprzedaży. Także, no, fajnie, fajnie. Dodatkowo mm, jeszcze za-, jestem zaskoczony, bo ostatnio e, tak sobie randomowo kliknąłem, myślałem, że już nikt nie gra na multi w trzynastkę. Ostatnio klikam sobie właśnie w zakładkę multiplayer, a tam cztery serwery polskie zrobione. Więc byłem mega w szoku. E, I dodatkowo nawet z jednym gościem pograłem dosyć długo na tym multi. A, oczywiście na podstawowej mapie, ale jednak mimo wszystko jeszcze tym bardziej poczułem ten klimat, Boże, bo przecież na początku się grało na tej, dosyć długo na tej podstawowej mapie, tej H G coś tam, już nie pamiętam jak ona tam się zwała, ale mniejsza o większość. Dobra, robimy malutkie cięcie, ja sobie przejadę na drugie pole za chwilkę, bo tu już Bizon mi kończy kosić, zaraz wsiądę za stery, także widzimy się za momencik. Ja już ogólnie ogarnąłem sobie, co miałem ogarnąć. I już tutaj nawet dosyć pokaźny kawałek tego pola skosiłem. Cały czas ciśniemy rzepak, także robota idzie. W ogóle zauważyłem sobie, że mi się nie nagrywał dźwięk z farminga wcześniej, więc tamta część pierwsza właśnie, którą na początku nagrywałem, będzie niestety bez dźwięków, znaczy bez dźwięków oczywiście z gry, no ta już jak słychać jest z dźwiękami, także nie wiem, co by było tutaj powodem, bo grzebałem trochę tam w tych ustawieniach, poklikałem, poklikałem, no i teraz już działa. No tr-, także trudno, ten kawałeczek bez dźwięku, w sumie tam i tak się za bardzo nic takiego nie działo, także jakiejś wielkiej straty nie ma. Znowu sobie tutaj puszczę jakiegoś pracownika, bo trzeba będzie się wysypać za momencik i ja tutaj już biorę mojego kolejnego Ursusa, który tutaj stoi i czeka tylko. Już mam nawet na niego e, nasypane troszkę. Patrzcie, jaki piękny dźwięk odpalania. Mogłyby te Ursusy w farmingu dziewiętnastym mieć troszkę właśnie pozmieniane te dźwięki, bo masakra jest po prostu i tragedia e, z nimi. Praktycznie każdy Ursus, czy to jest szesnastka, czy to jest dwunastka, czy jakikolwiek inny, to ma te same dźwięki wklejone i, i tak w sumie każdy Ursus wygląda podobnie w tym, w tej dziewiętnastce, więc są to ładne modele, nie powiem, że nie, ale no dla mnie troszeczkę raz, że za nowe e, wyglądają, dwa, e, o, prawie przehaczyłem przyczepę, dwa właśnie kwestia tego typu, że no te dźwięki też rzadko, no nie zdarzyło mi się chyba w sumie spotkać jakiegoś Ursusa z tych e, cięższych serii, pomijając właśnie trzydziestkę i sześćdziesiątkę, żeby miał jakieś takie ciekawsze dźwięki, a nie te takie oklepane.
A tutaj natomiast w tej trzynastce, no są te mody polskie dopracowane, nie, to trzeba im przyznać. Oczywiście wiadomo, że to było wszystko robione na standardy e, trzynastki, więc też porównując je teraz z dziewiętnastką, to wiadomo, że wygląda inaczej. A jeśli chodzi o tekstury i tak dalej, ale no to były inne czasy, inna edycja farminga i to było coś, jak wychodziły te mody, więc e, nie ma co, to, co do tego porównywać. E, i tutaj zabierać e, jakichś e, głosów typu, e, że no nie, no bo ta trzynastka i te mody w trzynastce to w ogóle były chujowe, bo e, tekstury brzydkie i tak dalej. No ale tak jak mówię, no, to były inne czasy i inaczej to wszystko wyglądało przy tworzeniu modów. E, I miało ten swój klimat, jak najbardziej, mimo wszystko. Nawet jak się coś bugowało i psuło, to i tak miało ten klimat, urok i nieraz się mody bugowały, pamiętam na multi. E, jakieś gryzły się, e, save'y potrafiło wyrzucać, przez to widzę, że tam do tej pory <laughs> nawet w dziewiętnastce niektórzy mają z tym problem, że im się mody gryzą. E, mi tutaj od trzynastki nie zdarzyło się mieć takie kłopoty na szczęście i odpukać i oby ich tak tutaj nie było. No ale no i piękny e, tutaj dymek leci z naszego e, tłumnika. E, jak nic, ekologię widać. W przypadku tego Ursusa to już jest chyba Euro siedemnaście, standard. Dobra, zgasimy bestię. W sumie nie chcę mi się za bardzo teraz tam kosić trochę tym bizonem, bo nakosiłem się znowu przed chwilą i już nagrywałem nawet, ale widziałem w pewnym momencie, tak jakoś mnie podkusiło, żeby sobie otworzyć to nagranie, bo coś chciałem sprawdzić i patrzę, a to taka słaba w ogóle e, sytuacja wyszła, że dźwięku z gry nie nagrałem, więc mówię, no to lipa trochę. No i zacząłem teraz nagrywać właśnie od nowa. A tą pierwszą część, jak mówiłem, zostawię bez tego dźwięku. Eee, ogólnie fajnie jest z tym bizonkiem, bo też ma wszystkie elementy oddzielnie, te dodatkowe dokupowane, sieczkarnia jest do kupienia oddzielnie, a jest oddzielnie do kupienia ten stół do rzepaku, no i wiadomo, że header też oddzielnie, także tak to wygląda. Ten stół do rzepaku, jak na przykład byśmy kosili już inną uprawę, no to możemy sobie jak najbardziej odczepić. O, takie tutaj stoją pomykacze u mnie na gospodarstwie. sześćdziesiątka między innymi. Ja sobie chyba sześćdziesiątką właśnie, żeby tak nie siedzieć w tym Ursusie i nie nudzić się i was przy okazji nie, zanud-, nie zanudzać, pojadę sobie, kupię praskę, bo chcę sobie tutaj akcję słoma zrobić. O, zobaczcie, pięknie halogeny nam tu świecą. Nawet na inny kolor niż standardowe światło w Farmingu dziewiętnaście. O, tu nam się drzwi otwierają. No ogólnie jakoś te klawisze mi się dziwnie poprzepisywały, bo część funkcji pod tymi klawiszami mi nie działa. Musiałem popatrzeć w ustawieniach co, gdzie i jak. Ale to już mniejsza, większość takie podstawowe funkcje działają, więc to mi wystarczy.
Hmm. Pojadę chyba po tą praskę. Kurczę. O, klakson nawet śmieszny dosyć. Wybaczcie, ale sprawdzam tutaj możliwości obecnie tego Ursusa, co on tu jeszcze może i potrafi, bo w sumie dopiero co niedawno mam go zakupionego. Chyba. Znaczy go miałem już na save'ie, ale jakoś nie kojarzę, że on za dużo nim grał. Więc jakiś to świeży taki dosyć nabytek jest na tej mojej farmie. No wiadomo, że polska farma z Ursusem a, to musi być, no bo no nie da się zrobić polskiej farmy bez, bez Ursusa, e, czyli ikony polskiej wsi. O, zobacz, jaki piękny dźwięk ma odpalania. Dobra, no i pojedziemy chyba po tą praskę. Tylko jeszcze jedną rzecz, czekajcie, sobie to ogarnę. O! O kurde, ale mnie podbiło, bo wjechałem na ten. O, jak to się nazywa? No to takie dla gór, co się jedzenie sypie. Oj, tutaj proszę bardzo, brama, cyk. Myli mi się z farmingiem dziewiętnastką, bo tu jest na O otwierania, w dziewiętnastce mamy na myszkę. Dobra, jedziemy. Elegancko tego. Kurde. Idzie maszyna jak... Może jakbyście chcieli, to w następnym właśnie odcinku bym zrobił akcję prasowania słomy. Nie chciałem jakiegoś czegoś tam nudnego robić, typu siewy czy coś w tym stylu, stylu. Tylko jak już mam tutaj żniwa, no to, to właśnie myślę, że coś fajniejszego. E, tak też zastanawiałem się, czy nagrywać ten odcinek, czy nie nagrywać, ale mówię, a kit, nagram. A może kogoś przy okazji też ruszę nostalgią i ktoś też odpali jeszcze dziewięt-, e, Boże, dziewiętnastkę, trzynastkę sobie z sentymentu, tak jak ja właśnie w tym momencie. Kilka godzinek raz na jakiś czas, tak jak mówię, można jak najbardziej poświęcić na tą gierkę. Fajnie jest sobie pospominać, jak to się kiedyś grało i jak ten farming wyglądał. A, dobra, teraz sobie tutaj muszę przełączyć. E, fajnie by było taką prasę od razu z podajnikiem kupić. Wiadomo, że raczej będę Sipmę kupował, bo Sipma to też taka królowa pras na polskiej wsi. Hmm. Którą by to tą Sipmę wziąć? A weźmiemy tą, bo jest na promocji, no to... Właśnie tego mi też brakuje w dziewiętnastce na przykład i w kolejnych farmingach, które już po trzynastce wychodziły, że usunęli tą opcję na przeceny właśnie maszyn. I tak samo licytację pól. Fajna opcja była z tym, bo mimo tego zawsze yy, właśnie no, w realu wiadomo, że każdy producent maszyn jakieś tam promocje zawsze tworzy i zawsze yy, można coś tam kupić po taniości, więc no nie odbiegałoby to od, real-, od realizmu jak najbardziej.
E, także no nie wiem czemu e, tutaj już Giants usunął tą opcję. I te licytacje tych pól też były fajne, bo można było sobie jakieś pole taniej wylicytować. I też tak, taka fajna odmienność była, bo się czasami czekało na te obniżki, e, żeby jakieś pole tutaj wpadło. O, proszę bardzo, maseczkę mamy otwieraną na podejście. No i tutaj jeszcze zobaczę, co ta prasa potrafi, jak to było w ogóle. O, tu się otwierało ten... Hmm. Wylot tych belek, nie powiem jak to się fachowo nazywa, bo nie pamiętam. O, tutaj to... Patrz, jakie ona ma opcje. O, właśnie o tej opcji e, myślałem i o to mi chodziło, żeby miał e, ten modzik, e, czyli ten podajnik. Piękna Sipma, żółta. Kurczę. Szczerze, w swoich okolicach zawsze jak spotykałem Sipmy, to były czerwone. O, i jaki piękny dźwięk pracy. Kurczę. Baja. No normalnie. Jakbym się cofnął do, do tych lat właśnie trzynastki i jej świetności. Jak się takie mod-, modziki odpali. Dobra. Jest pięknie. Można teraz ten podajnik tu podnieść do góry. Znaczy bardziej podbieracz, a nie podajnik. Bo podajnik to mamy z tyłu. Dobra. I do pozycji transportowej praska złożona. O, tutaj mamy zapas sznurka w zestawie. Pamiętam jeszcze, że tak to wyglądało. No i dobra, bierzemy dziadułę na gospodarstwo. Ach, ten mod ręki, ta ręka to mało tam nie wyskoczy na tej kierownicy. Ach, kurczę. O, tutaj bizonik kosi sobie obok. Już słychać. A cały czas kosi, jeszcze zbiornika nie nakosił, więc luźno. Także pożytecznie wykorzystałem ten czas. Zamiast się, siedzieć i patrzeć w kabinie, jak bizonik nakosi pełny zbiornik, to ja pojechałem sobie zakupić praskę, bo nie mam. O, i pięknie. Też mi się cały czas myli. E, klikam trójkę, e, jeśli chodzi o tempomat. Najgorzej właśnie jak przychodzi do e, jakichś prac polowych i zawsze się zapomnę i tą trójkę nacisnę, bo wiadomo, no w dziewiętnastce nam dostosuje od razu prędkość e, automatycznie, a tutaj jednak mamy regulację tych e, poziomów prędkości albo jedynką, dwójką, albo trójką na, tempo, na tempomacie możemy operować, no i trójka jest najwyższa, więc E, na, na tym trzecim poziomie no nie da się pracować z jakąś tam maszynką. O, jeszcze kierunek nie wyłączony. Dobra, prasa przeprowadzona na gospodarstwo. Myślę, że na dzisiaj będziemy raczej kończyć, no bo co tutaj będę wam smęcił e, więcej. Bo to też takie luźne granie z mojej e, strony obecnie na, na tej właśnie trzynasteczce, nie jakieś tam spinanko, jakaś tam długa seria. Więc kto grał w trzynastkę, zostawia łapkę w górę, kto tęskni za trzynastką, też zostawia łapkę w górę i ten, kto e, obejrzał ten odcinek i naszła go ochota na trzynastkę, także zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, e, co sądzicie o trzynastce e, i jakie macie z nią <laughs> jakieś miłe bądź śmieszne wspomnienia. Więc ja w takim wypadku sobie podjeżdżam pod bizonka, bo jak widzicie już prawie w tym czasie skończył e, tutaj rzepaczek, malutki pasek tylko został. I co? No i widzimy się w kolejnym odcinku. A z czego będzie to odcinek? No jeszcze ciężko mi powiedzieć na chwilę obecną. Zobaczymy. Także do następnego i siemanko.